Siemaneczko, z tej strony Nadin Wins. W tym poradniku pokażę Ci mega potężny build pod zabójczynię. Będzie ona polegała na Wake of Fire Trapie. E, jest to poradnik do Diablo dwa Resurrected. Przede wszystkim nie przestrasz się, że to jest stara grafika. To, co powiem i to, to, to co przedstawię w tym filmiku, będzie również działało w D dwa R i pod D dwa R, pod nowych graczy jest ten poradnik właśnie robiony. Do rzeczy. Siła dwadzieścia pięć, nie więcej niż trzydzieści. Dexterity zero, energia zero, cała reszta Vitality. Moja asasynka ma czterdziesty poziom, jednak ten build działa spokojnie już na trzydziestym i świetnie sprawuje się przez cały normal i przez cały koszmar, więc śmiało możesz nim grać dalej do, przez kolejne poziomy. E, skille, Martial Arts nic, mm, Shadow Disciplines polecam, Burst of Speed między jeden a trzy skille e, w to zainwestować. E, idealny skill. Po pierwsze szybciej chodzimy, szybciej biegamy. Po drugie zwiększa attack speed, a attack speed bezpośrednio wpływa na szybkość rzucania naszych trapów. Więc, y, pamiętajcie, pamiętajcie, że tylko attack speed, a nie faster cast rate. Zabójczyni to nie jest casterka, więc, y, tylko attack speed wpłynie na szybkość rzucania trapów. Następny skill, Cloak of Shadows. Bardzo fajny, bardzo fajny utility skill. E, ratuje nas w niektórych sytuacjach i też pozwala za darmo zabijać potwory. E, rzucamy to na jakąś grupkę mobów i one totalnie ślepną. Nie podchodzą do nas, stoją w miejscu, a my możemy je kasować, em, kasować po prostu za darmo z tyłu. Fajnie sprawuje się na przykład na, bala, e, na falach bala. E, Shadow Warrior jest to świetna, świetna, świetny dodatek naszego buildu. Po pierwsze fajny tank, po drugie mimikuje nasze skille, które mamy pod lewym i pod prawym przyciskiem myszy, e, więc zadaje niezły damage jak za jeden punkt. To jest naprawdę rewelka. No i tutaj zaczęła się zabawa, trapy. E, na początku jak levelujemy mamy pierwszy, drugi, trzeci poziom, wchodzimy w Fire Blasta i tym głównie atakujemy. Następnie jak odkrywamy Wake of Fire, to już tylko to maksujemy. dwadzieścia punktów Wake of Fire, potem dopiero lecimy z Fire Blastem, bo Fire Blast jest synergią do Wake of Fire, więc będzie, czym więcej będzie Fire Blasta, tym większy damage z Wake of Fire. Przedmioty! Bardzo ważny element. Jest to build, który ma na celu Mm, poprowadzić Cię przez normal, przez koszmar bardzo tanim kosztem, więc runy, które tutaj będą, słowa runiczne, będą bardzo tanie. Wszystkie runy możesz znaleźć w Black Marsh, w czwartym questie na hrabinie, więc wystarczy, że parę razy się przebiegniesz i już to masz. A propos runewordsów, Stealth, talent, bardzo ważne, bardzo potężne i bardzo tanie słowo runiczne. Bez tego ani rusz. siedemnasty poziom wymagany. Eee, bazę pod y, taletka możesz znaleźć u Charsi albo wydropić. Pamiętajcie, pamiętajcie, że y, żeby zrobić słowo runiczne w przedmiocie, żeby to działało, musi być Szara nazwa przedmiotu, tylko w szarych przedmiotach można robić słowa runiczne, to jest bardzo, bardzo ważne. Drugi istotny element to jest liść, leaf, Tirral, również z hrabiny runy lecą, to jest naprawdę minuta pięć i macie te runki. Baza Uakary, bardzo łatwo do kupienia, za jakieś pięćset golda, tysiąc golda, to nie ma problemu, albo do wydropienia również. trzy do Fire Skilli, więc nie muszę mówić, że nasza Trapsinka zyskuje na tym ogromny damage i naprawdę ciężko, ciężko czymkolwiek innym przebić taką laskę. Następnie polecam, ponieważ yy, mana per kill nie działa w przypadku zabójczyni, bo tutaj mamy normalnie statystyki z tej laski dwa mana za każdy kill. W normalnym przypadku fajny to byłby zwrot many, ale niestety w Diablo dwa działa tak, yy, w Diablo dwa yy, to działa tak, że trapy są yy, uznawane za grę jako miniony, a jeżeli minion twój coś zabije, no to nie ty, więc tobie nie przywraca many. Więc y, zabójczyni y, Trap Assassinka totalnie nie zyskuje bonusu, nie zyskuje many za kill, więc y, runy tier nie wchodzą tu w grę, nie pomoże nam, dlatego niestety będziemy musieli pić trochę więcej tych mana potków. E, dlatego ja polecam wsadzić hełm szafiry, żeby mieć większy ten zapas many. E, I tak właśnie e, tu są wszystkie rodzaje szafirów, najmniejszy dziesięć many, potem siedemnaście, potem dwadzieścia cztery, potem trzydzieści jeden, potem trzydzieści osiem. Ja sobie wsadziłem dwa perfekcyjne, ale każdy zrobi robotę, czym więcej many, tym lepiej. Biżuteria, e, patrzymy głównie na resistance'y, na manę, na życie, cokolwiek, co nam wpadnie w ręce. Gdybyśmy e, znaleźli amulet plus jeden do z, e, skilli zabójczyni, rewelka. Jeżeli chodzi o buty, o pasek, o, o rękawice, to tak samo. Mniej więcej patrzymy tutaj e, w przypadku butów i paska um, na resy, na faster hit recovery, a w przypadku glovesów e, szybkość ataku. Jeżeli, by, jeżeli trafimy szybkość ataku, to jest rewelka. Dobrze, pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Burst of speed, patrzcie, jak szybko. No i lecimy. Ustawiamy trapy w kształcie pentagramu, wtedy uzyskujemy największą e, efektywność tych trapów. Biją z każdej strony, więc jest to taki tak zwany układ pentagramu, który jest bardzo popularny i warto y, właśnie tak to robić. I w tym momencie y, tak to <laughs> wygląda. Ym, sieje po prostu zniszczenie, zamęt, y, destrukcję. E, co do, co do Cloak of Shadows, już Wam pokażę. Bam! W tym momencie moby totalnie mnie nie widzą, a my możemy je za darmo bić. No i to byłoby tyle w tym poradniku. E, jeżeli się spodobał, jeżeli się przydał, to wrzuć łapkę, zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło i zapraszam na live'y na Twitch T V Nadin Wins. Papatki!